Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy robili trickshoty Mortisem, tak, dokładnie. Yy, no, niestety nie było odcinków ostatnio, ponieważ mam już dużo nauki. Już mam kartkówkę w piątek zapowiedzianą numer, pier, numer jeden, numer pierwszy kartkówki. Yy, straszą bardzo niezapowiedzianymi kartkówkami, odpytkami. Mam nadzieję, że dam radę w szkole. No i co? Jak chcecie, żeby były odcinki, chcecie, żebym właśnie nagrywał, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Będę starał się częściej to nagrywać. I co? Lecimy już. Meczyk znaleziony. I zaczynamy. Tak więc tutaj widzę Colette już zmarnowała gadżet w ogóle. Dynamike. Dobra. Tak zautajmowałem. Spokojnie. Ziu. Podanie do Bibi taktyczne. No Dynamike nic nie zrobi na ten. Dynamike nic nie zrobi na Mortisa i Bibi. Uuu. Tego Dynamike'a się nie spodziewałem. Tak więc co? Odrodziłem się i lecimy dalej. Już mam zaraz przygotowany długi atak. Chociaż może zrobiłbym tak o taki myczek. No i co? <gasps> Nie trafiłem. Ale bocik jestem. Dobra, teraz. Też z piłką. Siu. <laughs> Przepraszam! Przepraszam was. To, <laughs> to był dźwięk radości, to takie, takie dziwne jakby pierdnięcie moje z ust. Ja się tak dziwnie zaśmiałem, wiem. Yy. <laughs> Lecimy dalej. Następny meczyk. Tego się nie spodziewałem. O, no i super, mamy Szelkę. Na Shelly to zbytnio nic nie zrobię. No bo co na Shelly? No co ja mam na Shelly zrobić, jak ona ma mnie na dwa trzy hity? Na Colta jeszcze coś mogę, ale no, no błagam, nie na Szelkę. Masz, Edgar. Super jesteś. No i taki Shelly rozwali teraz bramkę i będzie właśnie już. <gasps> Dobrze. Dobrze. Oj, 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 Kolcik, co ty jakiś odpalony. Trzeba Kolcika porobić. On się odpalił jako. No trafiłem na Primo i Edgara przy Szelce, więc to za dobrym rozwiązaniem nie jest. Tak, tak, wiedziałem. Tak, tak, dobry jesteś, Kolcik, wiem. Dawaj. Ja nie mogę. Kogo ja trafiłem do drużyny, no. Bez jaj.
Trafić El Primo i Edgara, jeszcze ja grając Mortisem na Shelly. Uuu, teraz będzie bardzo mocne. Bardzo fajne. Bardzo fajny meczyk będzie. Dynamike na Dynamike Mortis i Barley. Hopa, hopa. Mm, tutaj trzeba by... On to wiedział, on to wiedział. O, <laughs> Bibi co w ogóle tam stoi. Bibi porobiona przez Barleya na blisko. Dawaj, dobrze. Dynamike gra demolką, okej. No i nie wiem, czy zdążę. Chyba tak, dobra. Cześć Dynamike. A. Dobra. Tutaj na spokojnie trzeba sobie dasha przyszykować. O, ale mi ścina lekko cały czas. No i nice. Dobra. Lecę. Bum. Dobra. No Barley by mnie nie probił raczej. Chociaż gdybym dłużej stał i lub się kręcił, no to wtedy już tak. I tutaj szybko. Bum. Bum. Aj. Myślałem, że go jakoś tam trafię. Bum. Oj. Dynamike, nie. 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 Dobra. Oj, Surge. Bum. Przypał. No i niestety nie wszedłem do bramki. Tylko wywaliłem tą piłkę, nie wiem po co w sumie. Dobra, lecimy dalej. Damy radę. Siema Barley. A zgadżetuję. Mam jeszcze jeden gadżet, więc mogę. Surge się obudził już. Ok. Ło. Trzeba uciec. Oj, oj. Trzeba troszkę wycofać. Dajcie mi chwilę. Cyk, masz. Nie! O, przypał. Oj, widzowie, przypał. Dobra, nie przegramy na Barleya i Dynamike'a. Nie ma szans. Ale że on nie ultuje od razu. Dobra. Pa, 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 pa. Pana to, pana to, pana to. Lecimy, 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 lecimy. Dynamike się mnie boi. On się mnie boi. O, ale to mnie dziwnie wybiło. <gasps> Belle prawie. No, dobra. Lecimy. Dobra, już mam trzy ataki, to można coś zdziałać.
Bum. Nie! Dobra. F- Jest G G. G G. Można się pospinować. Boom. Nice. Dobra. czterdzieści żetonów. No niestety nie otworzymy. O, zaraz megaboxik w ogóle będzie. Ha, a ja pewnie i tutaj klub dalej pierwszy. Ciekawe właśnie, co się stanie, jak już wywalą te wszystkie osoby i zostanie trzydzieści. Haha. Ale bocik. Nie, wch- nie polecam z nim grać. Ale możecie wbić do niego. A ja co? A ja mówię siema.